Nazywam się Wojciech Jeżowski. Jestem hodowcą owiec rasy wschodniofryzyjskiej. Pasę owce w Piwnicznej na polach piwniczańskich. Pola te były użytkowane od powstania Piwnicznej i e, od paru lat zaczęły zarastać, więc, więc postanowiłem e, nie dopuścić do tego i zacząłem paść owce od kilku lat. Owce charakteryzują się wysoką mlecznością, bardzo do, dobrym, dobrą jakością mleka, z których wyrabiam sery długo dojrzewające oraz jogurty i sery kwasowo-podpuszczkowe. Yy, owce te są wysokomleczne, ale yy, żeby osiągały wysoką mleczność, muszą wypasać się na, na łąkach o dobrej jakości trawach i dokarmiane wysokobiałkowymi paszami. Tutaj tego nie osiągam. Ta mleczność jest dużo niższa jak gdziekolwiek indziej, ale, mle, ale mleko jest wysokiej jakości i sery są bardzo wysokiej jakości. Owieczki to są przyjazne, lubią, lubią człowieka. Teraz zaciekawione są tu przechodzącymi turystami. No i ludzie przechodzą tutaj, zdjęcia sobie robią z tymi owieczkami. Moje zainteresowanie hodowlą owiec zaczęło się już dwadzieścia lat temu. Wyjeżdżając za granicę, do, można powiedzieć, do, do pracy, zawsze marzyłem, żeby wrócić tutaj na tereny piwniczańskie i zająć się spokojnym życiem, spokojną pracą przy hodowli owiec. O, okazało się, że nie jest to takie łatwe.
przy owcach, bo jest to ciężka praca. Ktoś, kto przychodzi z boku, to sobie tak tylko myśli, że to jest bardzo łatwa praca, jednak jest to bardzo ciężka praca, i, ale przynosi satysfakcję. Moim marzeniem też było nie hodować owiec na mięso, bo to jest przykra sprawa, ubijanie i wywożenie zwierząt na ubojnie, a zająć się owcami mlecznymi. Więc takie kupiłem owce mleczne i postanowiłem z nich robić sery długo dojrzewające, których, których brakuje na polskim rynku wśród lokalnych wytwórców tego sera. Od pierwsze próby może nie były takie udane, ale, ale po wielu, wielu próbach zaczęły wychodzić bardzo dobre sery o wysokiej jakości, bo więc te, te łąki są tutaj e, ziołowe, nie są dokarmiane paszami jakimiś tam, które psują jakość mleka. I więc te sery wychodzą już wysokiej jakości, gdzie mam swoją klientelę już, która powraca cały czas i kupuje te sery. Żeby zacząć hodować te owce, musiałem troszkę starszych, doświadczonych ludzi popytać się, jak to wygląda, jak na czym ta praca polega dokładnie, jakie choroby są owiec. Musiałem książek trochę przeczytać, nauczyć się tego. Nie, nie jest to takie wszystko łatwe. Nie, nie chciałem też powielać błędów, które popełniają starzy y, hodowcy, którzy od y, pokoleń hodują owce i, i, i mają jednak te błędy. Więc, więc kupowałem te książki i uczyłem się. Później musiałem szukać terenu do wypasu, więc znalazłem taki piwniczański teren, pięknie położony, otoczony górami, który zaczął powoli zarastać, więc zacząłem dbać o ten teren i wypasać te owce tutaj na, na, tych, na, na tych łąkach. Pierwsze owce, żeby kupić, musiałem pojechać na Śląsk, kupić owce z licencją, bo ponieważ ta rasa jest w małej ilości w Polsce hodowana i, i ciężka w utrzymaniu, ponieważ te, te owce nie mogą też przebywać na deszczu, muszą codziennie być zamykane, mają wełnę z mniejszą ilością lanoliny, więc po przemoknięciu one nie wysychają szybko i mogą przeziębiać się, chorować, na, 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 nawet na grypę mogą zachorować przy, przy takich przemoknięciach. I z owiec tych też można robić wyroby wełniane, więc jest taka grupa piwniczańska dziewczyn, gdzie, gdzie robią jedyne w Polsce rękawice o, jedyn, o unikalnym wzorze i czapki też o unikalnym wzorze. Grupa ta się poszerza, powiększa się, więc z moich owiec ta wełna jest bardzo wysokiej jakości i bardzo wysokiej jakości wyroby wełniane produkuje się. Teraz mamy listopadową porę, chociaż bardzo piękną jak na, na listopad. Owce jeszcze się wypasają, bo trawka pozwala na to, jest jeszcze zielona. Chociaż dojenie już zakończone.
Tryk dokup-, zakupiony, więc, więc teraz owce będą zakocone i czekamy pięć miesięcy do wykotów, sto pięćdziesiąt jeden dni do wykotów. Wykoty ust-, ustawione są na, na, na przełomie kwietnia, maja i po wykotach y, matki muszą odchować swoje dzieciątka do drugiego miesiąca i oczywiście później oddzielane są, są jagniątka od, od matek i matki są wypuszczane na zieloną trawkę i, i zaczyna się dojenie. Dojenie owiec zaczynamy rano o godzinie siódmej, później idą sobie, pasą się na trawkę, drugie dojenie o godzinie siódmej wieczorem zaczynam i później są zamykane w owczarni, codziennie są zamykane w owczarni. I tak całe lato dojenie. Owce mogą to doić się przez dwieście dni, aż do jesieni następnej i, i do następnego tryka. Ja hoduję owce rasy wschodniofryzyjskiej. Jest to bardzo stara rasa niemiecka o najwyższej, tak książki podają, o najwyższej mleczności na świecie. Wśród owiec też jest kilka owiec, które mają swoje imiona. Nie wszystkie bym mógł nazwać, bo niektóre jest ciężko do rozróżnić, ale które, niektóre charakterystyczne to, to mają imiona takie jak Jagoda, Mela, czy, czy Tryk Orfeusz, czy, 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 czy Diana nawet jest tutaj wśród owiec. I wielu, wielu hodowców owiec tak, tak ma, że właśnie nazywa swoje owieczki imionami. Piwniczna położona jest w Dolinie Popradu w Beskidzie Sądeckim i mogę powiedzieć, że jest to jedno z piękniejszych miejsc na świecie, do którego się bardzo chętnie wraca i, i za którym się tęskni. Teraz akurat jest mgła, to jest taka inwersja. Mgła osiada na dół i, i, i otacza te, te, te nasze góry całe. Ale jak podniesie się do góry, to, to ujrzymy tutaj widoki otaczające tą polanę, otaczające góry. Z Kicarzem przed nami Kicarz jest nasza piwniczańska góra. Z grupą piwniczańskich osób, paru piwniczańskich osób chcemy stworzyć w Piwnicznej Dom Rzemiosła, w którym będziemy pokazywać od A do Z, czyli strzyżenie owiec, pranie wełny, gręplowanie przez, na maszynie gręplującej, później dziewczyny będą pokazy robić na kołowrotku, później będą pokazywać, jak się robi czapki, jak się robi rękawice. Będą też organizowane warsztaty, będą warsztaty tkackie, warsztaty serowarskie, warsztaty piekarskie, być może jeszcze jakieś inne, ceramiczne będą też warsztaty. Ta, taki, takie są zamiary. Chcemy zdobyć fundusze unijne na to i, i wszystko umiejscowić w jednym budynku, żeby ludzie przyjeżdżający z Polski mogli zobaczyć, jak to da, w dawnych czasach wyglądała praca tutaj.
Teraz znajdujemy się w budynku serowarni, a dokładnie w pomieszczeniu dojrzewalni serów, gdzie znajdują się sery y, owcze długo dojrzewające i to są sery typu, sery półmiękkie typu między typem Goudą a Manchego. Sery w tym momencie mają około trzech miesięcy. Te, to są y, sery półmiękkie, do, wyraziste, dość ostre, które można, to są sery przekąskowe, które nadają się do przekąsek z winem. Mleko przywożone jest od owiec. Ciepłe mleko jest podgrzewane do temperatury trzydziestu stopni w tym, tym garnku. Mieszane, dodawana podpuszczka. Robi się skrzep, który później się kroi. Później yy, skrzep przekłada się do formy. To są formy Kadowa. To są jedne z najlepszych form na świecie. Tu się przekłada te serki. Prasuje się pod odpowiednim ciężarem i po dwudziestu czterech godzinach wkłada się do solanki. Sery też dwadzieścia cztery godziny w solance przebywają, wyciąga się z solanki i idą do osuszania. Po, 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 po dwutygodniowym osuszaniu powleka się je specjalną powłoką i wtedy wędrują do dojrzewalni. Tam już dojrzewają. Sery te powinny być spożywane po dwumiesięcznym, co, po co najmniej dwa miesiące muszą dojrzewać wzwyż. Mogą dojrzewać nawet do pięciu, sześciu lat dojrzewać. Ja znam też starsze sery, dłużej dojrzewające. Też robię takie serki. To są twarożki kwasowo-podpuszczkowe z, z bakteriami penicylina, z pleśniami penicylina i oczywiście też mogą być dodawany węgiel drzewny, gdzie, gdzie wtedy są te, te, te serki czarne są z białym nalotem na, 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 na zewnątrz. No i oczywiście też robię bryndzę. Bryndzę, no i nic z takich ciekawostek to robię też taki spirytus z, z serwatki, ale na własny użytek.
Oczywiście sery można produkować tylko w okresie, kiedy owce się doi. To od, po odstawieniu już młodych jagniąt od matek owce doi się do jesieni, do, do, do listopada, do początku listopada owce się doi i, i to jest ten okres przy górskich owcach to jest sto pięćdziesiąt dni, a przy, przy tej rasie, którą ja chowam, to jest dwieście dni, może nawet, można nawet dwieście pięćdziesiąt dni doić, ale ten czas przeznacza się w większości na, na odchowanie młodych jagniąt. Sery te sprzedawane były do paru, może mogę nawet powiedzieć, że do parunastu krajów na świecie i cieszą się nawet, mogę powiedzieć, że dużym powodzeniem wśród osób, które już zakupiły ten ser. No i Polacy też chętnie kupują, ale to szczególnie to Warszawa jest zainteresowana takimi serami. Kiedyś te sery próbowali rodowici Holendrzy i powiedzieli, że stolica Goudy to jest Holandia, ale te, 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 ich sery nie dorastają do pięt moim serom.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.